No ja wiem.
Co? Próbujesz to zatrzymać. Z czym walczysz? A, okej, z nim na przykład. E, to będzie trudny moment. Dobry Szogun. Nie krępuj się. E, najpierw przetestujmy właśnie, wykorzystujmy wszystko, co w okolicy jest, potem zobaczymy, czy będziemy to musieli oszczędzać.
O! Reload.
Weź go do tamtej beczki.
Nie no, przeczekasz chyba.
A, to jest ten helikopter, który odpala się e, adekwatną ilość czasu, jaką zajmuje zabicie jakiejś tam ilości zombie.
Tak, tak, tak. Tudzież innych stworów, ale tak.
<laughs> To jest takie... Czy moglibyście już zacząć odlatywać? Nie, nie, musisz go zabić. Proszę! What the fuck? Skąd to przyleciało?
Nie wiem. O, jest. Coś.
To jest najwolniejszy helikopter świata.
Słyszę, a nie widzę. Co powiesz na to, cwaniaku?
Inny powiedział ci, że ma dwie rzeczy, z czego jedną możesz rzucić.
E, unikałem, unikałem.
No najwyraźniej nie. Sprawdzam, co najważniejsze! Jezu, kobieto! Odpuść sobie testy!
Aaaa.
Ona sprawdza poziom płynu, oleju silnikowego. Jezu!
Czyli tylko sprawdzę, czy wszystkie latarki się zapalają.
What the fuck is wrong with you? Spróbowałem. What the hell?
No, nie, dobra.
Uuu.
Proszę, zabijajcie, zabijajcie.
U, synchroniczny potrójny atak.
No.
To był ich plan. Najpierw duży uderzy, potem trzech podbiegnie i wszyscy równocześnie.
Nie, to był mój plan.
Tak, ale ich plan, nie, nie, biorąc, nie biorąc pod uwagę twojego planu, oni mieli taki plan.
Tak, dziękuję.
Szybko go osłabiła. Ta latarka jest naprawdę mocna. Sobie nie wyobrażam teraz początku gry, gdzie to trwało około dziesięć sekund, żeby jakiegoś gościa zmęczyć.
Mhm, dawaj, cwaniaku, dawaj.
On to dał.
Taki twardy, taki? No, no.
Dziwnie nogą się wjeżdża. No, no. Uważaj, tutaj ląduje ten drugi dźwigacz niedaleko.
No.
<laughs> Co było ciekaw jestem, czy można nim...
To miejsce jest oznaczane, że tu coś wyląduje.
Jestem ciekaw, czy, co by było, jakbyś stał na tym miejscu. W sensie, jakby wyglądała twoja śmierć, wiesz, taki ragdoll sympatyczny, czy coś, jakaś animacja?
Nie mam pojęcia.
Tak, nie dałeś mu wejść na pole bitwy. To było z twojej strony.
Nie zasłużył. Co do ciebie?
Posmakuj mojej kuli, panie zombie!
Dziękuję za uwagę.
Jest takie najgorsze teksty, jakie można wymyślić. Au, au.
Tego nie lubimy. Nie!
Kuli też nie. Ach! Przeszkody terenowe. Sprawdzam tylko co najważniejsze. Poważnie. Jezus Maria. Wejdziesz do tego helikoptera i je zdzielisz. Tak na porządek.
Chciałbym, ale tego nie zrobię.
Okej, coś następnego leci? Nie widzę żadnego pola, w którym coś wyląduje.
Znaczy, nie wpadnie dwa razy w to samo miejsce, więc...
Jezu. Lecą! A nie, one wiszą, będą lecieć.
Chyba...
Racą w go, racą! Okej. Odważnie. Sobie czynasz. <laughs> Bardzo odważnie.
No nie, to już wypaliło? No. Ta mniej więcej to miałem na myśli.
Wow. Eee, patrz na to, te, te suszki. Bo wiesz, możesz patrzeć, skąd one lecą mniej więcej.
No.
Nie robisz tego. <laughs> Tak przynajmniej. Czy możesz już uciekać?
Spróbuję. Poza tym mam granaty, beka.
trzynaście, Jesus. Ja lubię gry, które mają górny limit posiadanych przedmiotów, bo najpierw osiągam ten górny limit, a potem używam, nie? Tam pojedynczo, żeby wiedzieć, że zawsze sięgnę górnego limitu.
A, co mi tam?
Nie lubię gier, które pozwalają ci mieć czegoś nieskończoność, bo jeśli jest, można mieć czegoś nieskończoność, to ja tego oszczędzam do końca gry.
<laughs> No właśnie. Nie, o nie.
Uff. Dostań się do helikoptera. No to nie powinien mieć problem z tej odległości.
Wake, you better put an end to this.
Samymi granatami błyskowymi mogłem to skończyć.
Just get me Weaver, Sheriff. You're taking a big chance on a local crazy lady, Al.
Mhm.
Ale właśnie instynkt gracza mówi oszczędzaj.
I hope you're right about her, or we can kiss this town goodbye.
No, to jest właśnie ten problem często w grach. Oszczędzasz na tę walkę z bossem, okazuje się, że to, co zabiłeś, było tą walką z bossem. To jest problematyczne.
No.
I hope you know how to deal with this, Wake. <laughs> I guess you New Yorkers are to rough situations like this.
Right. The city's a war zone. King Kong, mutant alligators, and Alex Casey shoots the place up every weekend. Look, I never even carried a gun until a couple of days ago.
Wszystkie rzeczy, które wymieniłeś, są ciekawsze niż to, co odbyło się tutaj.
Well, my dad used to be a cop there. Tells some pretty wild stories.
Stuff like this?
No, no, just normal bad stuff.
Gdzie on trzyma baterię do tych la lampek?
Kinda like your books, Wake.
Nie, akumulator ma. Też o tym myślałem.
I used to tease Dad that he was just like Alex Casey.
You've read me.
Oh, sure. You're a pretty good writer. A little heavy on the metaphors, maybe.
Nobody's ever said that before.
We're coming up on the power plant.
Lubię jakiś dużo metafor.
See the lit building over there? And that's the
Just
Niczym,
dam further up the river.
saying.
niczym,
Nie, no ja nie jestem taki dobry w metaforowaniu.
I can't land here. I'll take her down the road across the river.
niczym borsuk.
Just get me there, Sheriff.
Co?
Nie jesteś tak dobry w metaforowaniu, niczym borsuk.
Wow.
Borsuki nie są zbyt dobre.
Hold on!
O nie, tak! Te kruki!
Już jeden helikopter rozwaliły.
To jest obowiązkowa scena e, wiszenia poza helikopterem.
Tak.
Scena. Jak jest helikopter, to...
To trzeba z niego wypaść.
Jakim cudem ten helikopter ma problemy z tymi krukami?
Bo ma światło tylko w jedną stronę.
Ale jest helikopterem! Waży cztery tony!
Ale to jeszcze nie wszystko. A gdzie ty?
Właśnie je zabiłem. Aaaa! Plecy. E, zredukowało ci latarkę.
O! Do mocniejszej latarki.
No tak, istotnie, ale... Wypadłeś po drodze zmieniając latarkę. Polecieli. Z dupki. Nie mogli wylądować. Spotkamy się w fabryce.
Ach, dorwałem ich jeszcze, zanim mi bateria padła.
Okropni ludzie.
Ale tam.
Oczywiście musi być jeszcze jakiś poziom, nie?
Co tu macie? Trochę dużo amunicji do rewolweru.
Wow. Tak, gdyby tu nie było limitu amunicji.
O, i znowu muszę od nowa zbierać cały sprzęt.
A, bo wypadłeś bez niego.
Właśnie dlatego powinienem był wtedy walić tymi granatami, jak popadnie.
Fucking game. Nie lubię, jak to robię. O, światło. Znaczy, Cynthia coś napisała. Nie, Cynthia.
The darkness... O, czekaj.
The Darkness, co?
I had to do something about the chain for the door to open.
Musisz się jakoś go pozbyć. E.
W końcu zadziała, nie?
Myślałem właśnie, że trzeba coś innego wymyślić po dwóch strzałach pierwszych, ale...
Ciebie też postrzelam.
Tam jest czerwona buteleczka z tyłu.
Cel. Tak?
Ty wiesz, że jesteś też koło tego, nie?
Trudno.
Aaaa!
<laughs> Wow.
Toporek w ścianie.
No.
Światło.
O, właśnie.
To teraz wrócimy po amunicję.
Dokładnie. A tu znowu, wiesz, toporki latające.
No.
Po co ja to mówiłem? No po co?
Zabawne, obaj mają toporki.
O, i nawet...
Nie, ten miał jeden toporek, ten też miał jeden, ale mają liczbę mnogą toporków. Okej.
Okej. Termos.
Gdzie? Jezus, ty, twój zmysł termosów. My thermos sense is tingling.
Wow.
Damn. To już było imponujące, że go wypatrzyłeś.
O, zmęczył się. Dzięki.
Hmm.
Strzelba.
Czy to są wybielacze? To chyba są wybielacze.
A, nie wiem.
Wziąłbym je ze sobą. Nie może zaszkodzić.
Nie może zaszkodzić, a próbowałeś to wypić?
Nie pić. Znaczy się, jakby chciał popełnić samobójstwo, to prawdopodobnie jest to całkiem niezły sposób, ale nie miałem na myśli, że nie może zaszkodzić jako użytkowe, wiesz, żeby sobie zrobić z tego bombę czy coś.
Jak się nazywał ten człowiek? O, nie, nie, nie.
Thomas Zane masz na myśli? Alan Wake?
Ten, ten w radiu.
Nie pamiętam. Rozpoznam go, jak go zobaczę.
Jak usłyszysz.
<laughs> I zobaczę. Au.
Sandwich.
To nie jest fajne miejsce.
No, unikałem, unikałem.
Nie masz dokąd unikać.
Dobra, zaraz będzie dokąd unikać. Najpierw jego unikniemy.
Oni coś wytrzymalsi są, nie?
Nie.
Nie? Hmm, okej.
A, przecież ja mam strzelbę.
And here's a new song from a band that they always remind me of our rock legends, the Old Gods.
Jej!
I couldn't tell you why.
O!
Nie słyszę muzyki, która ponoć ma tu lecieć. Jestem tym faktem zawiedziony.
A, to ta piosenka.
Ach, te klimatyczne łańcuszki. Trochę za wcześnie. Strzelbę może, wiesz, bo aż się do rewolweru amunicję powoli kończy. Au. Uff.
Ech.
God damn it.
Przynajmniej flary się przydały.
And here's a new song from a band that they always remind me of our local rock legends, the old.
Ups.
Anyway, here's Poets of the Fall and their latest single.
No, w końcu w ko- musiało się udać, nie? Uniknąć.
Tam jest ten, ta beczka do wysadzenia, a oni są dość blisko niej, więc... Uch.
Chciałem uniknąć pomiędzy.
Gdyby wyszło, byłoby to bardzo ładne.
Wow.
Strzelaj do beczki! <laughs> Gość cofa się pod ścianę, ty wyciągasz strzelbę. Miało to taki wydźwięk katastrofy.
Nie, o, o.
Uuu. Strzel dalej. Boom! Nie jest to...
Amunicja do rewolweru.
Muzyka fajna, ale nie...
Nie! Już odpalałem ra- y, flarę.
Raflary.
No bo tu to na nazywam racą, a to jest flara.
And here's a new song from a band that they always
A rakiet... <laughs> Wyrzutnie rac nazywają rakietnicą. Pistolet na racę właściwie to jest.
No, odsuń się, daj mi trochę przestrzeni, no.
Świecisz po mniejszym jego obszarze, może on tak woli. To był poprawny unik. To nie. God damn it!
Ja nie miałem już miejsca, no. Uff.
Hmm.
W końcu damy radę. Nie mamy teraz granatów. Jeszcze, się, jeszcze raz się rozejrzmy. Tam jest amunicja do rewolweru.
Amunicja.
Dobrze, ale konewka.
Masz te czerwone beczki do wysadzenia tutaj. Tu jest jedna na górze, dwie na podłodze.
No.
Korzystaj z tego. Zmień na rewolwer i zacznij od detonowania ich w odpowiedniej sytuacji.
And here's a new song from a band that they always remind me of our local rock legends, the Old Gods.
Zaraz ją tę odpalę.
I couldn't tell you why. I guess it's just one of those things.
Znaczy, chyba musisz się ruszyć, nie? Żeby tam
Dobra.
Anyway, here's Poets of the Fall.
przybyli.
Miała spaść na dół.
Wiesz co, to powinno starczyć. U, nie. Nie lubię się. God damn it!
Wow!
To był bardzo sprawny unik, ja, ja bym tego nie uniknął.
To był fuks.
Ups. O, Boże.
W sam raz, nie?
Szczęśliwe dla ciebie. Okej, moja intuicja mówi mi, że za trzy, dwa, jeden. Nie, nie dostałeś w plecy w tym czasie.
Chcę melee.
<laughs> Co powiedziałeś?
Z... <laughs> To nie, nie chodziło o mnie, żeby we mnie melee. Chcę mieć możliwość. Ach.
No, amunicji do rewolwera to jeszcze się nie brakowało. Ci są wkurzające, w sensie długo się ich zbiera. Dobra, wysadź jakąś tą. Postaraj się zmienić pozycję i tak, żeby go zgarnąć. Hmm.
Żyje jeszcze, jeszcze żyje.
Chyba spotkasz tu kogoś na wyjściu.
Możliwe.
Albo nie. Okej, wytrzyma... jesteś wytrzymały na jeden cios. Miałem przeczucie, że coś cię walnie w plecy, ale ja przeważnie mam to przeczucie. Wysadzaj. Uuu!
A!
To nie było zbyt fajne.
Nie w tę stronę miało działać.
Wow!
Ho, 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 ho!
<laughs> Jesus!
Jeszcze jeden, jeszcze jeden strzał.
I uciekaj. <laughs>
Nie chcę tego zginąć. Znaczy, przy tym zginąć. Nie! Nie, on nie ma siły już.
Okej, został jeden. Teraz po prostu... O, dokładnie.
Aaaa!
Uff. Nie można tego nazwać horrorem, ale ma swoje momenty, kiedy akcja jest naprawdę taka fajna. Trzeba kombinować, trzeba troszkę bardziej uważać na siebie.
No.
Lubię takie gry.
Nie było tam nic. Okej. Okay.
Yy, chociaż jeśli do...
Dałem radę.
Czekaj, cofnij się. W lewo spójrz.
Co?
dziewięćdziesiąt stopni w lewo teraz. Termos?
Nie.
Nie, dobrze, przepraszam. Twój zmysł termosów by ci powiedział. Yy.
Niekoniecznie.
No.
Wcześniej udowadniałeś, że ty widzisz, kiedy ja nie widzę. Więc...
Uzupełniamy się i O, do tej fabryki mieliśmy dotrzeć.
Uzupełniamy się właśnie tak, tak. Tak?
The power plant glowed in the night. It was close, but I had to find a way across.
Po raz kolejny. Dlaczego my idziemy do elektrowni? Ona mieszka w elektrowni? A kobieta, którą mamy znaleźć?
A.
Pewnie tak, pewnie ona jest.
Dobra, są znaczki.
Ona jest właścicielką elektrowni, <laughs> czy coś.
Są strzałki.
Istotne.
Yeah! Granat błyskowy.
Gdyby ciemność była naprawdę inteligentna, to zostawiałaby takie świetliste znaki w kierunku takiej skrzynki, która miałaby w sobie bombę.
Pułapki.
Po prostu otwiera się, przerywasz linkę i ładunek C cztery z igłami po twojej stronie eksploduje ci w twarz. Co? Co? Prąd!
Tak, wepchnąłem go na te kable. Okej.
Okay. Czyli rani ich też elektryczność. Ha.
Fajnie. Czyli generalnie tu też.
Pistolety, elektryczność.
Przejdź przez plac z transformatorami.
Eee, cofnij się tam. Nie, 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 nie. Wróć tam, gdzie przed chwilą byłeś.
Ale ja muszę to pewnie najpierw wyłączyć, tak?
Albo przejść pod tym, może z automatu do, się pochyli Alan.
Nie da rady.
Ale nie, mi się wydawało, że tam są skrzynie, na które możesz wejść. Eee, widzisz, skrzynia, skrzynia i tam, nie wiem.
Okej, okej.
A, tu też na dole można, okej.
Okay. I jeszcze błyszczą różne rzeczy, więc skorzystam.
Szkodzisz.
Skorzystam. O!
To jest wyłącznik? Czy to na pewno dobry pomysł, żeby wyłączyć prąd? A.
Też bym tak powątpiewał. O, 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 gdzie? Dokąd?
<laughs> Dlaczego do niego strzeliłeś?
E, bo to odpycha.
No, w sumie amunicji się nie brak.
Pan szybki najpierw.
Wow, pochyliłeś głowę w jego stronę. No chodź, no chodź. I uniknąłeś w ostatniej chwili. Uniki też w tej grze są bardzo dobrze rozwiązane. Rzadko kiedy spotykasz się z grą, w której uniki faktycznie sprawiają, że się, że się nie styka animacja.
Są unikami.
A tutaj nie spotkałem się z taką sytuacją, żeby coś przez ciebie przeniknęło, kiedy używasz uników.
Chodź, cwaniaku, chodź.
To są też takie uniki, jakie człowiek by wykonywał, gdyby biegał.
No.
Takie wow! Po prostu pochylenia się, odchylenia się w bok. Paniczne bardziej.